Cześć, tu Przemek z DrTusz. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić toner w wielofunkcyjnym urządzeniu kolorowym, laserowym, a konkretnie w H P Color LaserJet Pro M F P M czterysta siedemdziesiąt siedem F D W. Jeżeli macie z tym problem, bądź nie wiecie, jak to zrobić, to zapraszam Was do oglądania. Najpierw sprawdźmy stan naszych tonerów. Jak widzimy, magenta jest na dosyć niskim poziomie, dlatego ją dzisiaj wymienimy. Zabezpieczenia, jakie musieliśmy ściągnąć z tonera przed zamontowaniem jego do drukarki, to pomarańczowa plastikowa zapadka, dwie zatyczki znajdujące się po bokach tonera oraz taśma z napisem Pull, która wystaje nam z tonera i należy ją energicznie wyciągnąć z tonera. Tak odbezpieczony toner możemy montować do naszej drukarki. Przejdźmy teraz bezpośrednio do wymiany tonera. Naciskamy przycisk znajdujący się po lewej stronie drukarki. Otwiera nam się klapa. Wyciągamy szufladę z tonerami. Szukamy koloru magentę. Wyjmujemy ją i montujemy nowy toner. Zamykamy klapę i czekamy na informację z drukarki o przyjęciu nowego tonera. Po wymianie tonera możemy sprawdzić jego poziom. Wszystko się zgadza, toner jest pełny. To by było na tyle. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmowi dowiedzieliście się, jak wymienić toner w drukarce H P Color LaserJet Pro M F P M czterysta siedemdziesiąt siedem D W. Po więcej takich materiałów zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie po sobie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!